Cześć wszystkim, z tej strony Mateusz z kanału Przekaz Akwarystyczny. Witam bardzo serdecznie. Bardzo dawno mnie nie było, nic nie mówiłem, nic nie nagrywałem z głosem. Ostatnio tylko wrzuciłem <clears throat> jeden krótki filmik z tym oto akwarium, które widzicie. Ale to też było tak spontanicznie zrobione. Dużo się w moim życiu działo, po prostu dużo zmian. I jakoś tak wyszło, że po prostu przez ten długi, długi czas nic nie kręciłem. Po tym jak ostatnio musiałem zlikwidować akwaria, przeprowadzałem się, to było może z 4-5 lat temu, już nie pamiętam, a może więcej, to w międzyczasie miałem jeszcze akwarium około 120-130 litrów Aquaela, takiego w podstawie kwadratu 50 na 50 i kostkę Aquaela 30-litrową, takie bardziej krewetkarium. Może coś o tamtych zbiornikach opowiem. Prowadziłem je około półtora roku, tak można powiedzieć. Rok albo półtora, już nie pamiętam dokładnie. W każdym razie no, z różnych przyczyn nie nagrywałem tych zbiorników i nie dodawałem z nimi filmów, ale też tam dużo się na nich nauczyłem, ciekawe doświadczenia zebrałem. No, to na tyle. Może jak tam właśnie będzie kiedyś okazja, to coś więcej o nich poopowiadam, chociaż już są wyłączone, że tak powiem, stoją puste. No dobra, a tak naprawdę teraz jesteśmy przed akwarium 405 litrów. To jest zbiornik Aquaela, największy w ofercie. Ktoś słusznie zwrócił mi uwagę w komentarzu, że właśnie no 405 litrów to jest tak, jakbyśmy go zalali od góry do dołu, a wiadomo, że Aquael w swojej ofercie ma akwaria, które są jakby połączone z pokrywą, tak, akwarium przechodzi w pokrywę jakby, także ta górna część tam około 10 cm jest pozostawiona od góry na oświetlenie, tak, na wejścia tam z tyłu do przewodów, więc tak naprawdę <clears throat> ten litraż jest troszkę mniejszy, pewnie około 370 litrów. No ale ma szerokości 50 cm, na wysokość, nie wiem, 60 parę, ale pewnie tej wysokości takiej, gdzie jest woda, to pewnie też jest około 50, może 50 paru i 150 długie.
Ogólnie kupiłem to w zestawie razem z szafką. Przy okazji kupiłem też filtr i grzałkę przepływową. <laughs> Co najlepsze, bo <clears throat> w poprzednich filmach dawno, dawno temu rozmyślałem bardzo dużo na temat filtracji i tej zewnętrznej i wewnętrznej. Miałem przeróżne doświadczenia. Do tej pory mam wrażenie, że nie wiem, że ja w swoich zbiornikach mam to wszystko inaczej <laughs> niż wszyscy, albo nie wiem, mi się jakieś dziwne przygody tworzą z zakładaniem tych akwariów, no ale tak czy inaczej taki sobie zestaw zamówiłem i najpierw miało być to akwarium z rybkami z Azji, jakieś gurami miały być, najpierw dwuplamiste myślałem, potem myślałem o mozaikowych, no ale potem życie wszystko zweryfikowało i trochę przypadkiem, trochę po różnych rozmyślaniach, po różnych rozmowach, konsultacjach, no wyszło na to, że są to rybki z Ameryki i tak naprawdę mamy tutaj, nie wiem, pewnie około 100 rybek, może trochę mniej, około 50 sztuk neona czerwonego, chyba 19 tych kąsaczowatych, to są bystrzyki ozdobne, one się nazywają ornatusy chyba, z tego co pamiętam, chyba 9 molinezji, no i gdzieś tu są dwa małe zbrojniki. Te zbrojniki to jest taki ostatni nabytek, już nie pamiętam, ile one tu są, z miesiąc w tym akwarium. Były kupione bardzo, bardzo malutkie, takich małych zbrojników jeszcze nie miałem, no ale powoli już sobie rosną, więc z czasem będą może bardziej widoczne. W każdym razie, tak jak widać <laughs> na załączonym obrazku na tym filmie, są pewne problemy z glonami, trochę z jakością wody. No nie wiem dokładnie, ile ono już tutaj jest założone. 2 miesiące, może 2,5 miesiąca. Wiem, że od kiedy pamiętam, od kiedy miałem zbiorniki, to ten czas stabilizacji tego akwarium to zazwyczaj u mnie to dosyć długo trwało. Nie wiem, jak to robią inni, ale wiem, że to czasami kilka miesięcy trwa, żeby to akwarium zaczęło pracować tak, jak należy. Co jeszcze mogę powiedzieć? Wiecie, po tak długiej przerwie to by się chciało wszystko na raz opowiedzieć, a boję się, że ten film będzie trochę chaotyczny, no ale nic, no może pierwszy będzie po tej przerwie taki trochę właśnie o wszystkim i o niczym, a kolejne będę się starał nagrywać już może bardziej sensowne. To może tak, No, o zestawie krótko powiedziałem, tak, jaki to jest zbiornik, jaka pojemność. Kupiłem go z szafką, ponieważ najbardziej mi się to opłacało i najfajniej to wygląda. Bardzo mi tutaj taki zestaw pasuje w mieszkaniu. I jakoś tak z tych wszystkich, które przeglądałem, czy też miałem pomysły na zrobienie jakiegoś stelaża, zabudowanie go, ale poszedłem po prostu po najprostszej linii oporu i tak naprawdę chyba to najlepiej wyszło, bo ładnie to po prostu wygląda. Co do filtra, to mam tutaj pod szafką, no, jakoś tam przy kolejnym filmiku pewnie go pokażę i coś może się wypowiem na ten temat. Aquael Ultra Max 1500. No, duży filtr, myślę, że całkiem niezły. Z opinią swoją jeszcze trochę poczekam, potestuję go. W ogóle też się zastanawiałem, jaką tu filtrację zrobić. Czy zewnętrzną, czy wewnętrzną, bo nie wiem, no. Zazwyczaj jak prowadzę akwaria, w których jest filtr wewnętrzny, to mam wrażenie, że one dużo lepiej jakoś działają. Wiem, że to się wydaje dziwne i w ogóle niedorzeczne i nielogiczne, ale ja mam po prostu takie doświadczenia, no nic na to nie poradzę. Nie jestem ani chemikiem, ani biologiem, nie jestem osobą, która studiowała coś w tym kierunku, żeby tutaj jakieś morały prawić. Ja tylko opowiadam Wam takie swoje doświadczenia, to co ja widzę, tak? Bo wiadomo, że każdy może mieć swoje zdanie i swój pomysł na prowadzenie akwarium, no ale do sedna. Ten filtr ma też grzałkę podłączoną taką przepływową Aquaela 500 W, to jest ta mocniejsza z ich oferty i <clears throat> jakoś to tam hula. Działa wszystko jak należy. Taki miałem zamysł, żeby właśnie spróbować w takim dużym zbiorniku założyć sobie filtr zewnętrzny, zobaczyć, czy faktycznie no, tym razem to pójdzie, bo miałem takie niefajne doświadczenia z Eheimem wcześniej, no a tutaj testuję, patrzę, obserwuję, zobaczymy, co będzie. Na razie się nie poddaję, bo zbiornik jest też dosyć świeży, więc jeszcze dużo się może zmienić. Nie wiem, czy to jest widoczne tutaj na filmie, bo nagrywam dosyć blisko to akwarium, nie widać całości. W każdym razie po lewo widoczne są bąbelki z napowietrzania, bo jakiś czas temu włożyłem z poprzedniego zbiornika Aquael Turbo 500. Samą gąbką go tutaj włożyłem, oryginalną, żeby napowietrzyć jeszcze bardziej ten zbiornik, ponieważ bardzo długo miałem Taką mętną, mleczną wodę. Zazwyczaj u mnie to szybko ustępowało, a tutaj no, nie chciała ta woda się zrobić krystalicznie czysta i ona tak naprawdę chyba do tej pory taka nie jest. Co prawda część tej mgiełki no to są te pływające bąbelki, ale no to jakieś, nie wiem co to, jak to się nazywa, wypadło mi teraz z głowy. <clears throat> No w każdym razie poczytałem w internecie, że napowietrzanie może pomóc, żeby ta woda się zrobiła bardziej klarowna i tak też zrobiłem i widziałem, że naprawdę jest efekt i to duży, tylko z 3 dni temu chyba robiłem podmiankę, czy 4, taką obfitą w akwarium i mam wrażenie, że ten problem wrócił. A już teraz sobie przypomniałem, chodziło o pierwotniaki. Przepraszam, bo naprawdę czasami jak człowiek ma dużo na głowie, to gdzieś tam te nazwy ulatują. Więc tak wygląda filtracja. No, jak dla mnie to jest przepotężna, no ale zobaczymy, jak to z czasem będzie właśnie działać. Roślinki wszelkiej maści. Jest tutaj i kryptokoryna, i są jakieś gatunki żabienic, moczarka, nadwódki, jeszcze parę innych roślinek, których nawet nie znam. Po prostu za jednym zamachem kupiłem dość dużo zielska, żeby było trochę łatwiej to akwarium wystartować. <clears throat> No i tak jak patrzę, to część tych roślinek jakieś tam przyrosty ma. Niektóre ładnie ruszyły, niektóre stoją w miejscu, część pokryła się glonami, troszeczkę ostatnio poprzecinałem, pourywałem starych liści, więc jakąś tam kosmetykę drobną zrobiłem. I zobaczymy. Ja też dużo właśnie patrzę na rośliny, jak one się rozwijają, bo jak na razie to właśnie rosną sobie bardzo, bardzo powoli, ale jakieś tam przyrosty są, nie ma najgorzej. I miałem, a właśnie, bo widzicie, ja Wam już o roślinkach mówię, a w temacie rybek, może na tym poprzednim filmiku będzie to widoczne. Miałem też jeszcze pielęgniczki Ramireza. Pierwszy raz w życiu takie rybki sobie zakupiłem. Mimo tego, że z akwarystyką jestem od dzieciaka związany, no to nie miałem tam tych rybek. <clears throat> I bardzo mi się spodobały, ich zachowanie było super. Wszystko było fajnie, ale po kolei zaczęły mi padać. Miałem chyba ich 5 sztuk i jakoś w krótkim czasie jedna po drugiej padały. Nie miałem pojęcia, jedną nawet zdążyłem wyłowić do tak osobnego małego akwarium, żeby może coś tam, nie wiem, wyleczyć ją, czy zaobserwować, co się z nią dzieje, ale no nic to nie pomogło i kolejne tak samo padały. I co jest dziwne, że reszta rybek żyje, mają się dobrze, tylko tamtym coś dolegało. Nie wiem, albo były chore, trudno mi powiedzieć, bo one od samego początku jakoś tak najmniej podchodziły do jedzenia, no takie były bardziej osowiałe. Chyba że, nie wiem, no, miałem złe parametry wody w tym akwarium, trudno mi powiedzieć. Cała reszta rybek żyje i mają się dobrze. Nie wiem, czy wspominałem właśnie, bo pierwsze kupiłem chyba 9 Molinezji i to tylko dlatego je kupiłem najpierw, mówię, a zobaczę, wpuszczę do tego zbiornika, założyłem, jak tutaj to wszystko będzie hulało. Na początek mówię, parę takich rybek niech będzie, żyworodnych, to trochę się ten zbiornik bujnie, no i zobaczymy, czy wszystko jest ok. No i tak zaczęły sobie rosnąć, były bardzo małe, a już przez te 2 miesiące naprawdę fajnie, fajnie podrosły. Jest tutaj niestety więcej samczyków. Może gdzieś sobie zorganizuję jeszcze ze 3 albo 4 samiczki, bo myślałem, że się tu rozmnożą, no ale jak dokupiłem tych innych rybek, to trochę są kiepskie szanse. Też na górze nie ma żadnych roślin tam wysoko, więc no nie wiem, czy jest szansa, żeby jakieś tutaj narybek przetrwał, chyba że odłowię którąś samiczkę i poczekam, aż się wykoci w małym zbiorniku. Też na razie nie mam na to za bardzo warunków, no ale może coś pomyślę, zobaczę. Zastanawiałem się, co tutaj jeszcze dokupić, bo tak naprawdę rybek jest całkiem sporo. Szczególnie te neony robią robotę. Fajnie, bo taka klasyczna rybka, bardzo popularna, jak na te czasy, to nie ma problemu z kupieniem neonków i fajną robotę robią. Fajnie zagęszczają to akwarium, ale myślałem też o czymś większym. Najpierw myślałem o skalarze, żeby tu z jakieś może 4 skalary wrzucić, czy najpierw więcej, a potem jakby się dobrały w pary, to odłowić. No ale nie wiem, zastanawiam się. Póki co to dosyć fajnie wygląda z taką obsadą jak jest, a wiecie, ja Mnóstwo błędów z rybkami w swoim życiu popełniłem i boję się, żeby... No teraz już jest gęsto i jest tak fajnie, tak jest optymalnie, myślę. A nie chcę też zrobić, żeby było tak jak kiedyś miałem, że na przykład, nie wiem, dużo tych ryb jest, za dużo, bo no nie wiem, chcę też, żeby się dobrze czuły i żeby tu jakiegoś za dużego bałaganu nie było. Może powiększę trochę to stado właśnie Molinezji. Ewentualnie jeszcze taki był plan, bo bardzo chciałem mieć mieczyki zielone. Ja za dzieciaka <clears throat> kiedyś miałem parkę mieczyków zielonych i stwierdziłem, że to by pasowały, bo też nie chcę, żeby aż za dużo pstrokacizny jakiejś było. I te zielone mieczyki może by tu się fajnie wpasowały w te klimaty, więc może z czasem w tym kierunku pójdę, że jeszcze kupię kilka mieczyków zielonych. No i zobaczymy. Zobaczymy, będę obserwował, będę tutaj w miarę swoich możliwości dbał o to akwarium. Chodzi o to o dbanie, chodzi o tą systematyczność, bo wiadomo, każdy jest zabiegany, dużo obowiązków i <clears throat> też niekiedy widzę, że po tygodniu robi się osad na szybie, glon pokrywa, wygląda to strasznie, jakby ten zbiornik w ogóle, wiecie, był w jakimś tragicznym stanie, no wystarczy tylko przetrzeć szybę i od razu są jakieś inne wrażenia. No ostatnio przecierałem kilka dni temu, więc już może też być jakiś pyłek na tej szybie. Póki co właśnie są te wysypy różnych glonów. Na filmie może to trochę lepiej wygląda. No ale cały czas myślę, że może jakaś tam stabilizacja będzie. A co najlepsze, że może właśnie jakbym trochę tych rybek jeszcze żyworodnych dorzucił, to może też by to lepiej zaczęło hulać. Może te rośliny byłyby lepiej odżywione i lepiej by rosły. Taki mam na to plan, bo też jeden z panów, od których kupowałem roślinki, to mi powiedział, że na start, jak je posadzę, to żeby dorzucić, nawet potem można je komuś wydać, ale sporo żyworódek, żeby fajnie te rośliny mogły zaskoczyć. No więc może też więcej tych rybek żyworodnych będzie tu lepiej nawozić w tym akwarium. No zobaczymy. Zobaczymy, jak będzie. No dzisiaj tak właśnie o wszystkim i o niczym. Ale chciałem ten film nagrać, żebyście mnie usłyszeli. <laughs> Te osoby, które oglądają ten kanał, czy oglądały, czy subskrybują, czy też już nie subskrybują. No ale mam nadzieję, że chociaż chciałbym, tak sobie życzę, raz w miesiącu jakiś jeden filmik nagrać. To jest też bardzo fajne, żeby mieć takie swoje archiwum tego, jak to akwarium się zmienia, I trochę taka też pamiątka, bo czasami sam sobie kilka filmów ostatnio odtworzyłem, swoich starszych zobaczyłem. To też daje do myślenia, to jest taka fajna nauka. No dobra, wiecie, ja nie mam tak czasu, ja to robię bardzo hobbystycznie ogólnie, tak? Dla mnie akwarystyka to jest mega fajna zabawa, jakoś się tym nie spinam. No oczywiście chcę, żeby tym rybkom było jak najlepiej i też nie chcę tutaj zgrywać najmądrzejszego, więc ja to traktuję bardziej jako takie luźne opowieści przy rybkach, o swoich własnych doświadczeniach. Może komuś się coś przyda, może ktoś lubi po prostu takiej pogawędki posłuchać w takich klimatach. Nagrywam po prostu spontanicznie, tak? Włączam, nagrywam, nie przygotowuję się do filmów, ewentualnie tylko może być tak, że wpadnę na pomysł właśnie jakiegoś tematu do nagrania i o tym temacie będę opowiadał, ale nie mam czegoś takiego, że będę inwestował w jakieś super mikrofony, sprzęty, czy też ćwiczył specjalnie do tych filmów. Po prostu no, mój kanał nie na tym ma polegać, to ma być totalny luz, totalna zabawa i spontan i ma sprawiać trochę radochy mi, no i mam nadzieję też, że Wam. I tyle, kochani. Trzymajcie się i cieszę się, że mogłem się w końcu odezwać. Mam nadzieję, że tym razem takich wielkich przerw nie będzie. <laughs> No i zobaczymy. Może coś jeszcze więcej opowiem właśnie, co tam w tej długiej przerwie się w moim życiu akwarystycznym działo. Może też kiedyś opowiem, skąd te przemiany. No, za dużo też o prywatnym życiu nie chcę opowiadać, bo to nie jest miejsce takie wyznawanie różnych historii prywatnych. Uważam, że jeżeli jest o akwarium, to lepiej, żeby było więcej akwarium. Chociaż lubię trochę tak sobie pogawędzić różne filozoficzne gadki. Tak czy inaczej, na dzisiaj kończę. Trzymajcie się i do następnego filmu. Cześć!